No i nadszedł wtorek, moi kochani, dzisiaj 16 czy 17? 17 dzień maja. Fajna pogoda, co prawda takie jest, wiecie, zachmurzone to niebo, nie będziecie widzieć, o, ale nie jest najgorzej, tak bym powiedziała, że nawet ciepło. Przyszłam do domu i chciałabym się wypowiedzieć na temat tego przepisu, który widzieliście wczoraj, że ja wczoraj go nie nagrałam wyjmując, bo ja go nie wyjęłam. Słuchajcie, piekłam godzinę i zostawiłam w gorącym piekarniku na noc. Także dopóki piekarnik nie wystygł, to moje danie siedziało w tym ciepłym piekarniku. Dzisiaj sobie, słuchajcie, rano wzięłam moje udko z kapustą do pracy i powiem Wam szczerze, że coś tu nie gra w tym przepisie, nie wiem, nie moje smaki, nie było to złe, ale żeby mnie zachwyciło niekoniecznie. Możecie oczywiście spróbować wykonać ten przepis po swojemu, ale no nie wiem, ten ketchup z tą śmietaną i tymi przyprawami, no jakoś nie zagrało mi to tak, jakbym chciała. Owszem, zjadłam, ale tak jak mówię, no nie z takim mega apetytem, bo to było takie pyszne, że wow. Absolutnie. Kochani, teraz odpaliłam Thermomixa i będę sobie, słuchajcie, zarabiać ciasto na chałki. I nie zrobię chałek, tylko zrobię takie ala bułeczki drożdżowe właśnie z tego ciasta. Bo co mam płacić 3,50 za bułkę słodką, jak mogę w domu zrobić za 5 zł, będę miała, słuchajcie, dwie blachy bułek. I co jeszcze? Byłam dzisiaj w Lewiatanie, chwilę dosłownie, poszłam po śmietanę, poszłam po pomidorki i miłe zaskoczenie, pomidorki malinowe 10,99 już od jakiegoś czasu, a przecież w Biedronce są po 15 zł, więc kupiłam pomidorki, chyba kilogram albo kilo 20, coś w ten deseń. Kupiłam też Adusi tygryski truskawkowe i te tygryski też są chyba za 3 zł, z tego co kojarzę i pamiętam. Adusia widzę, jest w domu, słuchajcie, bo nie chodzi do przedszkola, to widzę, że robi taki bałagan. Zobaczcie, jaka tutaj jest szyba do mycia. Słuchajcie, są takie pisaki do szyby. No ale wiadomo, jak się wyciera jakimś tam ręcznikiem papierowym, to się wszystko rozmazuje. No muszę to umyć. I tyle. Zrobię sobie teraz jakąś sałatkę. Ostatnio lubuję się w tej sałatce pomidorowej z ogórkiem i z rzodkiewką. I na to, kochani, śmietana i na to sól, pieprz, przepyszota. Adusiu, Adusia dzisiaj była, słuchajcie, oddać krew. Adusiu, opowiadaj, jak było, opowiadaj. Bałaś się?
Nie.
Nie bałaś się? Nie. A w którym miejscu ci pani pobiera krew? Pokaż, pokaż.
W tym.
W tym miejscu jest kropeczka, tak? I nic, a nic cię nie bolało?
Tak, ani nic nie płakałam.
Ani nic, nic, nic nie płakałaś?
No.
No to świetnie, a co ty takie fale masz? Agatka ci kręciła włosy? No pięknie, pięknie. No i co? Odpalamy chałeczkę, kochani.
Mama, ale ta bluza jest za wysoko.
Znów uruchom ponownie. Gdzie jest bluza za wysoko?
No jest.
Niemożliwe, kochanie.
Jest za wysoko.
Rozpocznij gotowanie. Mamy tą chałeczkę. Nie będę przygotowywać kruszonki, ponieważ ostatnio zapomniałam dać kruszonkę na chałkę i mam ją z lodówki wyjętą, gotową. Także pominę ten proces. Dobra, odstawić. I teraz zaczynamy jajo. Zaczynamy powoli ten przepis, ale już go nieraz widzieliście, to więc go nie będę nagrywać.
Ciasto urobione, zobaczcie, tak wygląda. O, jakie ekstra. Lekko przykrywam, odkładam, słuchajcie, niech sobie wyrasta przez co najmniej godzinkę. I zobaczcie, po wyrośnięciu uformowałam sobie takie mini bułeczki. Ponacinałam dwoma kreseczkami, słuchajcie, poprzez kopystkę. Wysmarowałam je wszystkie takim roztrzepanym białkiem, nawet nie żółtkiem z białkiem, tylko samym białkiem. No i mam, kochani, tą kruszonkę, posypiemy, słuchajcie, delikatnie kruszonką każdą bułeczkę i będzie się piec. Bardzo jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie, czy będą bułeczki smaczne, porównywalnie do ciasta chałki, bo to jest ciasta chałkowego. Także będzie idealnie do kakao albo do jakiegoś tam mleczka ciepłego, czy nawet do kawki. Ok, jeszcze odrobina. Super. Zobaczcie, jak to mega wygląda. Nie mogę się doczekać rezultatu końcowego. Co prawda troszeczkę mi się przyrumieniły za bardzo, ale wyglądają bardzo, bardzo fajnie. Są mięciutkie. Już sobie wyobrażam, że jutro biorę dwie albo trzy do pracy, a Dusia przyjdzie, to na pewno schrupie, słuchajcie, taką bułę. Zobaczcie. Chrupiąca skórka, bułeczki, jak się patrzy.
Oczywiście przykrywamy ściereczką i odstawiamy do wystygnięcia. Idę po Adę, kochani, bo jest u sąsiadki na ploteczkach. Przygapiłam, kochani, sprawę. Zapomniałam sobie, że mam te bułeczki włączone, a akurat plewiłam ogródek z kwiatkami i gdzieś, kurczę, mówię dobrze, żeby chociaż zostało cokolwiek, na szczęście tylko się przepiekły i nic się im nie stało. A Dusia oczywiście zostawiła rower na kostce. Ciekawe, kto to posprząta. No i przecież rzepak kwitnie w pełni, słuchajcie. Muszę wam pokazać. Będę rzepaciara. Zobaczcie, jak to mega wygląda. Zaraz sobie pójdziemy za ogrodzenie. Zastanawiam się, czy czasem Ada nie jest właśnie uczulona na rzepak, a że w tym roku ten rzepak jest u nas bardzo blisko. Zaraz za ogrodzeniem. Może dlatego. Ma to kichanie, słuchajcie, kaszel. No nie wiem. Chyba że się mylę, chyba że rzepak faktycznie nie powoduje żadnej alergii.